Siemane, manem mleczko.
Witam.
Dzisiaj otwieramy
Weź tam, nie driftuj, panie, po naszej dzielnicy.
dwa piccolo jakieś, czy tam, nie wiem. On wziął, ja wziąłem Actimelki i coś tam, tamteges.
No. I nazwiemy to imprezą u szwagra.
No, impreza u szwagra. Będzie dobre.
To jest na popitkę, żeby wiecie, żeby nam za mocno Piccolo nie weszło, bo jak Piccolo wejdzie za mocno, to sami wiecie, co się może stać. Więc wolimy na wszelki wypadek wziąć popitkę, czyli takie małe aktimelki.
To jest mój szwagier. Dobra, więc najpierw po jednym Actimelku może.
Po jednym aktimelku na głowę.
Ciekawe, jak wywali ten korek.
No, ja już mam wprawę, uwierzcie mi.
Zaczekaj, muszę otworzyć to. Zaczekaj, weź ty kameruj. Ale nie nagrywaj mojej twarzy. Chociaż, że mam dopiero...
Zrób cięcie.
<laughs> Kurde, nie da się otworzyć tego jedną ręką. Ale nie nagrywaj twarzy, Heniu. Heniu. Heniusław. Kurde, nawet z dwoma rękami tego otworzyć ledwo umiem. Dobra, daj kamerę. Dobra.
Kamerę, tak.
Pijemy.
Jakiś telefon z Biedronki.
Na razie jestem za biedny na takie... Znaczy, no. Żeby sobie tak pozwolić na kamerę jakąś. Na przykład GoPro.
O, GoPro już jest całkiem fajny. Ale mamy nadzieję, że 480p wam wystarcza. Destruction.
No. No to otwieraj.
Piccolo?
No.
Pierwsze. Może weźmy śliwkowe, bo je każdy mniej lubi.
Jest gorsze.
Wiadomo, że najlepsze jest cherry.
To jest takie dziwne. Nie wiem, czy nas nie zbanują za pokazywanie nazwy.
Nie, no i mogą nam zapłacić najwyżej <laughs> Piccolo. Ej, ale śmiesznie by było, gdyby Piccolo zostało naszym sponsorem. Cieszyłbym się. Nie dość, że moglibyśmy chlać Piccolo, jeszcze byśmy dostawali za darmo, jeszcze by nam hajs za to dawali.
Dobra. Heniu, to będzie nagrane.
Dobra, ja umiem na szczęście.
<laughs>
Tylko się...
Łocie, dobrze. A weź tak jeszcze wtrząśnij.
A, dobra, chęki.
Także mocniej wywaliło, będzie dobry odcinek. Daj, ja wtrząsnę.
Nie, chęki, chęki. Odejdź trochę, żeby było widać, jak wyszczeli.
O, przepraszam, bardzo przepraszam was, jestem taki...
Co? On świntuch jakiś.
No wiem. Pajak strzela. Kiemon.
Czekaj.
Musi się udać.
Zaraz to wystrzeli, tylko muszę to ściągnąć, ja się boję, że dostanę kopa w ryj.
<laughs>
Jak nie zadziała, to...
Daj, ja wtrząsnę. Heniu, masz.
Czekaj, czekaj, tylko to ściągnę.
A to może samo wywalić?
Ta.
Tak?
Chyba ta. To weź to ściągnij.
Co?
No to ten metal. Metal Gear Solid. Jezu, nie celuj tym we mnie.
Co? Ola, pomóż.
O nie. O kurde.
Poszło.
Pi, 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 pi.
Ej, chodź po tego korka. Chodź po tego korka. To zostawmy.
Zobaczmy, jak daleko zaleciał.
Dawaj mnie to.
Weź, weź.
Dawaj, biegniemy. Łocie, panie. Ale wywaliło, ja pierniczę. Gdzie to jest? To będzie jakiś... Ej, Olaf. Zróbmy rekordy. Co dalej wywali, co nie? Który korek? To jest ten Kiemon. A gdzie jest ten korek? Nie ma. No nieważne. Zrobimy cięcie chyba. Czy da się? Nie wiem.
Nie,
Dobra, weź tu poszukaj.
masz telefon z Biedronki. Chodź, nie szukajmy.
Dobra, nie szukamy jednak.
Impreza u szwagra trwa dalej.
No niestety. <laughs> Ale to ładne było, jak ten korek tak wyleciał. No jak u szwagra. Daj łyka.
Dobra, weź się.
Ty wypił już pół prawie. Nawet dobre.
No, ale czereśniowe jest lepsze.
Czemu nie wziąłeś dwóch czereśniowych?
Bo chyba nie było. W sensie były tylko w jakichś słabych butelkach. Nie w tych klasycznych.
Mhm. Pajak kleje, pajak kleje. Jakby co, to nie ma alkoholu. Jakby ktoś nie wiedział, co to Piccolo.
Tu jest napisane
Coś tam, zaczekaj, zbliżenie.
no alkohol. Co po polsku znaczy dla jakichś nieuków, którzy nie zdali szkoły?
Zaczekaj. No alkohol.
No alkohol znaczy bez alkoholu. Więc jak ktoś się nie domyślił, to Piccolo nie ma alkoholu.
Dobra. Co tam jeszcze mogę opowiedzieć? W przyszłym odcinku na przykład mogę nagrać właśnie głośnika typowo. No, ale teraz te odcinki się zmieniają dzięki temu oto gostkowi, asystentowi, że tak powiem, bo kamerzysta no to jest zajęty jakiś operator.
Asystentowi. Operator też, więc muszę zostać asystentem.
No. Ja zaraz otworzę jeszcze jednego Kiemonixa. Za niedługo, jak wypijemy to. No. A więc to jest pierwszy odcinek.
Robimy drugą część?
No, robimy dwie części.
No to żegnam kolegów wszystkich.
Pa.
Koleżanki, koleżanki też.
Koleżanki też.